Kamieniec z WOŚP-em gra od samego początku. Były to różne finały, czasami odbywały się w szkole, czasami tylko wolontariusze kwestowali z puszkami, a od 3 lat robimy finały z pompą właśnie tutaj w Kamieńcu, także zapraszamy. Dzisiaj rozpoczęliśmy od pokazu ognia. Teraz występują dzieci z zespołu szkolno-przedszkolnego numer 1, numer 2, później Doboszowickie Skowroneczki. Po Skowroneczkach wystąpi Nowy z Mają Szkrabko, a na koniec zespół Asy.
Choć bajeczki na pamięć znam, jakże wszystko to cudownie brzmi.
Dzisiaj wszystkie serca grzeją naprawdę bardzo mocno i nasi darczyńcy, i ci, którzy wspierają, wrzucają do puszek, także liczymy, że w tym roku pobijemy kolejny rekord.